Texon. The simple way to safety.
Marka Texon oferuje wszystkie elementy zabezpieczenia ładunku. W ofercie między innymi pasy transportowe, belki naburtowe, drążki rozporowe, maty antypoślizgowe, ochraniacze kątowe. Pasy transportowe Texon wyróżniają się ułatwionym napinaniem pasa, które uzyskane zostało dzięki zwiększonej liczbie zębów w konstrukcji napinacza. Dodatkowo dzięki centralnie umieszczonej sprężynie zwalniającej wyeliminowano zacinanie się pasa przy jego odblokowywaniu. Wszystkie oferowane pasy transportowe Texon oznaczone są zgodnie z normą E N dwanaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć myślnik dwa. Na wszytej etykiecie znajdują się wszystkie niezbędne parametry. Do etykiety dołączona jest skrócona instrukcja obsługi, której pełna treść w trzech wersjach językowych dołączona jest do każdego pasa transportowego. Jakość oferowanych pasów transportowych potwierdzona jest certyfikatem T Ü V Süd. Oferta ochraniaczy kątowych Texon to szeroka gama ochraniaczy wykonanych z różnych materiałów oraz o różnych kształtach. Kompaktowy zwijak pasa transportowego Texon to funkcjonalny gadżet każdego sprytnego kierowcy. Zwijak pozwala na zaoszczędzenie czasu. Dodatkowo łatwiej dzięki niemu zachować porządek w naczepie.